Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu PEPCO. Już przy samym wejściu znalazłam sporo nowości i na początek mam dla Was szklaną paterkę, która jest dosyć spora. Mamy tutaj połączenie pomarańczowego i różowego i do tego ona jest takie paseczki. Wygląda troszeczkę, jakby to były sklejone dwie miseczki, ale powiem Wam szczerze, że nawet mi się ona podoba. Kosztuje ona trzydzieści złotych i oczywiście jest ona z tej nowej kolekcji Exotic Patio. W dzisiejszym przeglądzie będziemy mieli sporo nowości z tej kolekcji, a teraz mam dla Was prawdziwą perełkę. Kochani, pojawił się zestaw. Mamy tutaj dwa talerzyki w kształcie papai. Kosztują tylko dwadzieścia pięć złotych, ale popatrzcie, jak są pięknie wykonane i do tego mają takie śliczne, żywe kolory. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was bardzo dużą pufę z fajnymi, kolorowymi wzorkami. Będę też miała dla Was kolejne nowości z wiosennej kolekcji i tym razem pojawiło się lusterko w kształcie kwiatuszka. Mam też dla Was kolejny hit z gazetki i tym razem będzie to żagiel. Pojawił się też nowy komplet do łazienki, a pod koniec filmiku będę miała dla Was kolejny hit TikToka i tym razem jest to foremka na lód. Więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od ciekawego pojemnika na lód. Mamy tutaj foremkę w kształcie takich zwykłych kostek i później jak lód nam się zrobi, to możemy go sobie przesypać do tego pojemnika. Nawet mamy tutaj taką łopatkę, żeby go sobie wyciągać. Kosztują one dwadzieścia złotych, są plastikowe i do wyboru mamy je w kolorze zielonym albo niebieskim. A na dole kolejna perełka z nowej kolekcji i tym razem jest to pufa, ale popatrzcie, jakie ma tutaj śliczne wzorki. Miła w dotyku, do tego jest naprawdę twarda, dosyć spora i kosztuje ona sto trzydzieści złotych, ale te wzorki są po prostu genialne. Ostatnio pokazywałam Wam metalowe stojaczki na dozowniki do napojów, no to w końcu musiały się też pojawić i dozowniki. I tutaj mamy w formie takich słoiczków, są szklane, mają złoty kranik i złotą pokrywkę. Kosztują dwadzieścia pięć złotych, a pojemność mamy tutaj trzy i pół litra. I tak tylko dla przypomnienia, do kompletu do niego mamy też złoty stojaczek, który kosztuje dwanaście złotych i tak prezentuje się cały zestaw. Powiem Wam, że tego się nie spodziewałam, że na wiosennej kolekcji będą jeszcze jakieś nowości i znalazłam dla Was ceramiczną skarbonkę w kształcie kwiatuszka, która jest w kolorze białym, kosztuje piętnaście złotych.
A tutaj u góry, czyżby zapowiedź kolejnej kolekcji, mamy taką małą różową paterkę w kształcie ust, która kosztuje dwanaście złotych. Do mnie do PEPCO dojechała też spora dostawa tego pojemniczka ceramicznego w kształcie kwiatka. On jest w kolorze miętowym i kosztuje piętnaście złotych. A teraz mam dla Was hit. Pojawiło się złote lusterko w kształcie kwiatuszka. Wymiary mamy tutaj dwadzieścia sześć centymetrów i najlepsze wieszamy je na złotym łańcuszku. No wygląda cudnie, a cena kosztuje tylko siedemnaście złotych. No jak dla mnie hit. Znalazłam też kolejną nowość na sztucznych kwiatach. Pojawiły się drzewka bonsai, które są w ceramicznej doniczce. Do tego mamy tutaj podłoże wysypane kamyczkami. Fajnie to wygląda. Są dosyć spore i kosztują pięćdziesiąt złotych. Znalazłam też bardzo ładny zestaw do łazienki. Mamy tutaj kubeczek i dozownik na mydło. Oba są szklane i do tego mają tutaj takie ładne ozdoby. Do tego jeszcze dozownik ma złotą pompkę. Jeśli chodzi o cenę, to wydaje mi się, że jest tutaj pomyłka, ponieważ kubeczek kosztuje dziesięć złotych, natomiast dozownik kosztuje osiem, a zazwyczaj jest na odwrót, że dozownik jest droższy od kubeczka, więc prawdopodobnie cena ulegnie zmianie. A tutaj mam dla Was kolejny hit z gazetki i jest to trójkątny żagiel do ogrodu. Jest on w kolorze kremowym, dokładnie takim samym jak jest ten pokrowiec. Kosztuje pięćdziesiąt złotych, a długość boku to trzy metry. W tej dostawie sporo pojawiło się rzeczy z poprzednich kolekcji, bo nawet znalazłam zestaw dwóch kosmetyczek z Barbie. Kosztują one dwadzieścia pięć złotych. Jedna kosmetyczka jest przezroczysta, a druga jest cała różowa z napisem Barbie. Na dole znalazłam kolejny zestaw kosmetyczek, tym razem mamy tutaj takie zwykłe. Jedna jest przezroczysta, kosztują one piętnaście złotych i mamy kilka wersji do wyboru.
Tutaj na początku myślałam, że jest to składana torba na zakupy, a jest to taka malutka torebeczka, która idealnie Wam się sprawdzi na klucze, portfel albo telefon. Kosztuje tylko siedemnaście złotych. Pojawiły się też wachlarze, kosztują tylko dziesięć złotych. Do wyboru mamy je w kolorze zielonym albo żółtym i po rozłożeniu mamy tutaj nadruk cytrynki albo limonki. Kolejny przydatny gadżet, mamy tutaj zabezpieczający worek na torbę albo plecak. Kosztuje on dziesięć złotych, pojemność mamy tutaj dziesięć litrów i do wyboru mamy ten worek w kolorze szarym albo czarnym. Dawno nie mieliśmy nowości na butelkach i popatrzcie, jaką perełkę znalazłam. Kochani, ten kubeczek jest szklany. Do tego mamy tutaj plastikową pokrywkę i szklaną słomkę. Kosztuje on piętnaście złotych, a pojemność mamy tutaj trzysta siedemdziesiąt mililitrów. Pojawiły się też nowe szklane butelki. One mają drewnianą pokrywkę i do tego jeszcze takie silikonowe etui. Świetnie to wygląda. Kosztują piętnaście złotych, pojemność mamy tutaj sześćset mililitrów. Oprócz tego zielonego mamy jeszcze do wyboru różową, tylko minus, no słomka. Fajnie, że jest taka duża, ale jest plastikowa. A na koniec mam dla Was kolejny hit TikToka i tym razem jest to okrągła foremka na lód. W PEPCO kosztuje tylko pięć złotych i do wyboru mamy ją w kolorze zielonym albo niebieskim. Jest plastikowa i polega to na tym, że dolną część zalewamy wodą, przykrywamy górną i nadmiar wody wychodzi przez tą dziurkę, dzięki czemu ten lód jest idealnie okrągły.
Na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Kochani, w opisie tego filmu zostawiam Wam link do ostatnich przeglądów z PEPCO. Pojawiły się tam letnie sukienki oraz przepiękny strój kąpielowy. Mam też dla Was wazon w kształcie kaktusa, więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam miłego weekendu, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.